Witajcie kochani na naszym kanale. Dzisiaj mamy bardzo kiepski dzień. Cały dzień pada i wieje, ale myślę, że nie przeszkodzi nam to w nagraniu. Poza tym mój głos nie jest taki, jaki normalnie, ponieważ byłam chora, miałam jakąś taką ala grypę i do końca jeszcze mój głos nie doszedł do normy, ale myślę, że to nie przeszkodzi nam w tym, żeby coś dla Was nagrać. Ostatni, może nie ostatni, ale jeden z ostatnich naszych filmików, który nagraliśmy, był o tematyce starej duszy, o takich znakach, które mogą świadczyć o tym, że jesteście starą duszą. I ten filmik cieszy się niezmiernie dużą popularnością i postanowiliśmy jakby ciągnąć ten temat i dzisiaj chcielibyśmy Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób kochają stare dusze. A stare dusze kochają w zupełnie inny sposób. I teraz warto sobie zadać takie pytanie, czy kiedykolwiek byłeś, czy czułeś, że jesteś w związku ze starą duszą? Bo stara dusza to zasadniczo ktoś, kto wiekiem jest młody, ale woli przebywać w pobliżu, w gronie starszych ludzi i ma takie bardziej dojrzałe, takie bardziej sprecyzowane spojrzenie na życie niż większość ludzi w ich wieku. Stare dusze po prostu uwielbiają spędzać dużo czasu samotnie i wiele ludzi nie rozumie tego. Myśli, że po prostu takie osoby są w jakiś sposób egoistami, samotnikami, a to zupełnie nieprawda, bo w przeciwieństwie właśnie do tego, co ludzie myślą, stare dusze nie są samotnikami, nie czują się samotnie. Po prostu stare dusze czują się bardzo komfortowo ze sobą i cieszą się niesamowicie własnym towarzystwem i nikt im nie jest potrzebny do szczęścia. Takim, nie zrozumcie mnie źle, po prostu stare dusze lubią swoje towarzystwo i cieszą się po prostu swoją samotnością. Dobrze im z tym. I jeśli chodzi właśnie o tą miłość starych dusz, bycie w związku ze starą duszą, to właśnie ta miłość, ten związek wyraża się zupełnie inaczej. I właśnie w tym filmiku chcemy o tym trochę szerzej opowiedzieć. Chcemy Ci przedstawić jakby takie 15 sposobów, takich z 15 takich podejść, których stara dusza kocha inaczej. I takim pierwszą rzeczą to jest to, że stare dusze Są domatorami, co oznacza, że po prostu zawsze szukają osoby, która będzie gotowa zostać z nimi na przykład w piątkowy wieczór, czytając poezję, może jakąś książkę, czy oglądając jakiś wartościowy film, czy po prostu patrząc sobie głęboko w oczy, do tego zapalone świece, jakaś butelka wina, czy kubek dobrej herbaty. Drugie takie podejście starych dusz to jest materializm, ale nie w takim pewnie sensie, jaki myślicie, ponieważ stare dusze nie są pod wrażeniem takich materialistycznych rzeczy. A więc jeśli masz taką nadzieję, będąc na przykład kobietą, że otrzymasz od swojego partnera, który jest starą duszą, kolczyki z diamentami, czy nie wiem, piękną kolię wysadzaną super drogimi kamieniami, czy jeśli jesteś facetem i oczekujesz, że dostaniesz super nowoczesny smartwatch, czy jakiś gadżeciarski najnowszej generacji telefon, to nie licz na to. Bo stare dusze zdecydowanie szybciej na przykład napiszą do ciebie list miłosny, czy napiszą dla ciebie wiersz, zagrają na gitarze i zaśpiewają ci jakieś wyznanie miłosne, jakąś piękną piosenkę, niż właśnie kupią ci coś materialnego, jak biżuteria, czy cokolwiek miałoby to być innego. Po prostu stare dusze totalnie jakby nie zwracają uwagi na takie materialne rzeczy. Następnym takim podejściem to jest taka komunikacja. Po prostu stare dusze są... Często możesz usłyszeć takie słowo wielkimi komunikatorami. Co to oznacza? Po prostu powiedzą wam dokładnie to, co czują. I to nie jest tak, że oni grają w jakąś grę, że te stare dusze są jakimiś graczami w życiu. Nie, nie, nie. Szczególnie jeśli właśnie chodzi o takie relacje. Stare dusze są bardzo uczciwe, właśnie cechują się taką uczciwością. Stara dusza zawsze powie ci, co czuje, co myśli, nawet jeśli nie do końca jest to zgodne z tym, co chciałbyś usłyszeć. Bo właśnie stare dusze cechuje to, że one są myślicielami, potrafią niesamowicie dobrze słuchać innych i bardzo celnie doradzać im. I następną taką kwestią to są emocje. Stare dusze nie są w stanie pójść do łóżka z kimś na tak zwaną jedną noc, ponieważ stare dusze są bardzo emocjonalne. Stare dusze szukają emocjonalnych związków. Stare dusze po prostu inwestują w tego kogoś, z kim się spotykają. One chcą bardzo głębokiego związku takiego opartego na miłości, na takiej bezwarunkowej po prostu miłości. Czują po prostu pewne rzeczy na głębszym poziomie niż większość ludzi i stara dusza nigdy nie otworzy się na pierwszą lepszą osobę. Ta stara dusza szuka takiego bardzo wartościowego związku. Następne to osiedlenie, ustatkowanie się. Po prostu stare dusze myślą o swoim życiu jako o takim życiu w wielkim wymiarze, na takim wyższym poziomie, pod każdym względem. I chodzi po prostu o to, że stara dusza, właśnie tak jak mówiłam wcześniej, nie ustatkuje się po prostu z byle kim. Nie ustatkuje się z osobą, jeśli nie będzie pewna, że ta osoba jest bardzo wyjątkowa i ta osoba jest dla niej. Wasz związek po prostu musi mieć taki potencjał na to, że tutaj to będzie taki spełniony wasz związek z obu stron. Stare dusze nie tracą po prostu czasu na byle jakość, na byle jaki związek. Wolą być same, niż mieć związek, byleby po prostu był, byleby nie być samym. Następnym takim sposobem wyrażania się związku to jest nieśmiałość. Większość starych dusz ma trudności z dostosowaniem się do innych ludzi. Czują się wręcz tacy wyobcowani. Mogą nawet nam, osoby po prostu, które są starymi duszami, mogą wydawać nam się takie zdystansowane, ale tak naprawdę to nie chodzi właśnie o te dystansowanie się, tylko o to, że są po prostu nieśmiałe, że bardzo często są właśnie introwertykami zamkniętymi w sobie. Więc nie zakładaj od razu, jeśli spotkasz tą starą duszę, że w związku z tym, że niewiele mówi i jest taka bardziej wycofana, że cię nie lubi, bo to jest bardzo mylące. Następne to zrozumienie. Stare dusze cenią bardzo Twoją opinię i, tak jak mówiłam wcześniej, są bardzo dobrymi słuchaczami. Są bardzo wyrozumiali i dobrzy w postrzeganiu rzeczy z bardzo różnych perspektyw. Więc jeśli będziesz w konflikcie ze starą duszą, to właśnie to ta stara dusza będzie próbowała wymyślić po prostu jakieś rozwiązanie, jakiś sposób na problem, który masz, który nie potrafisz sam rozwiązać. I stara dusza zamiast kłócić się z tobą dniami czy godzinami, po prostu pomoże ci rozwiązać twój problem.
No to jak przebiega taka randka ze starą duszą? No, stare dusze mają właśnie taką tendencję do spotykania się z osobami starszymi od nich. I właśnie taką najtrudniejszą częścią tego randkowania starych dusz jest znalezienie kogoś w ich wieku, rówieśników, kto po prostu zrozumie w pełni ich, kto zaakceptuje w pełni taką ich swego rodzaju inność, wynikającą właśnie z tego, że są starą duszą. I dlatego właśnie tak dużo starych dusz wiąże się ze starszymi osobami. Ale to tylko nie chodzi też właśnie o takie związki typowo romantyczne. Po prostu stare dusze generalnie uwielbiają przebywać wśród starszych osób od siebie. I następny taki element to relaks. Stare dusze mogą właśnie mieć trudności z tym rozluźnieniem się, z tym zrelaksowaniem się. I może im to zająć trochę czasu, zanim otworzą się na to. Po prostu stare dusze, to wszystko właśnie wiąże się z tym, że stare dusze bardzo często traktują rzeczy, sytuacje zbyt poważnie. Więc myślę, że takim dobrym sposobem na to, żeby stara dusza miała tą możliwość zrelaksowania się, to danie jej takiej przestrzeni, takiej cierpliwości w takim momencie, gdy wydaje się, że stara dusza właśnie jest na takiej krawędzi, że te wszystkie sytuacje, które traktuje poważnie, ją przytłaczają. Jak dacie tej osobie taką przestrzeń, taką cierpliwość, no to myślę, że zupełnie inaczej taki związek będzie wyglądał. I następne to wrażliwość. Stare dusze są bardzo wrażliwe, więc musisz uważać na to, co mówisz do nich. Chociaż zawsze będą z tobą szczere na temat swoich uczuć, to one oczywiście oczekują tego samego od ciebie. A jeśli dowiedzą się, że nie jesteś z nimi całkowicie szczery, no to mogą poczuć się zranione, takie zdradzone i to może być taki po prostu cios w ich serce. Następny taki punkt to kreatywność. Stare dusze są bardzo kreatywne, są takimi artystami.
Stara dusza, jeśli zaczyna się z tobą spotykać, to włoży ogromnie dużo wysiłku, aby randka z tobą była bardzo wyjątkowa, żeby ta kolacja, którą na przykład zrobi dla ciebie, nie była takim zwykłym makaronem z jakimś sosem, tylko żeby to było coś wyjątkowego. Po prostu zrobi wszystko, żeby ta randka z tobą była taka niezapomniana, żebyś zapamiętał ją na bardzo, bardzo długo. Stara dusza właśnie zrobi wszystko, żeby jakby waszą relację podnieść na taki wyższy poziom, żeby wasza relacja była taka naprawdę wyjątkowa i niesamowita. Następny punkt to intuicja. Stare dusze żyją naprawdę w zgodzie ze swoją intuicją i mogą naprawdę polegać na swojej intuicji. Od razu powiedzą ci, jeśli czują, że coś jest nie tak i można naprawdę polegać na tej intuicji. I nie próbuj ukrywać przed starą duszą swoich prawdziwych uczuć, ponieważ to jest w ogóle bezcelowe. Stara dusza i tak wszystko wyczuje. Następny punkt to realizm. I stara dusza może też czasami być pesymistyczna, aczkolwiek w rzeczywistości to nie jest pesymizm, ale realizm. Po prostu stare dusze w zasadzie od urodzenia czują się rozczarowani ludzkością, osobami wokół nich. Więc czasami po prostu potrzebują swojego partnera takiego życiowego, swojej miłości, aby ten ich partner przypomniał starym duszom, że nie jest tak źle, że ten realizm nie zawsze musi być tylko pesymistyczny. Następne to taka niezależność. Stare dusze uwielbiają spędzać czas w domu ze swoimi takimi szczególnymi i wyjątkowymi osobami w ich życiu, które po prostu są dla nich najważniejsze. Ale też trzeba pamiętać o tym, że stare dusze uwielbiają taki czas samotności, uwielbiają spędzać czas samym sobą.
Więc nie obrażaj się, nie rób jakichś fochów i kłótni, jakichś pretensji swojemu partnerowi, jeśli on po prostu potrzebuje czasu dla siebie. Bo to, że twój partner prosi o czas dla siebie, to nie oznacza, że nie wiem, przestał się tobą interesować, że mniej cię kocha, a broń Boże, nie myśl sobie, że kogoś ma. Po prostu stare dusze już tak mają, że muszą mieć też czas dla samych siebie i to naprawdę nie oznacza niczego złego. Po prostu myślę, że każdy z nas w głębi siebie potrzebuje czasami czasu tylko dla siebie. I ostatnim takim punktem, no to powiedziałabym, że warto. Mam na myśli to, że warto związać się <clears throat> ze starą duszą, bo tak naprawdę spotkanie się ze starą duszą może związać się z pewnymi trudnościami, ale warto, ponieważ stare dusze są niezwykle kochające, lojalne, rozumiejące Twoje potrzeby. I czasami może faktycznie te trudności na początku wydają się nie do przezwyciężenia. Ale jeśli wykażecie trochę cierpliwości, zrozumienia dla starej duszy, to taki związek naprawdę jest warty tego. Kochani, to by było na tyle. Chcieliśmy Wam tylko tak <clears throat> z grubsza, że tak powiem, przedstawić takie właśnie podejścia starej duszy do związku. Mamy nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Bardzo prosimy, zostawcie lajki, kciuki w górę. Jeśli nie subskrybujesz naszego kanału, to prosimy Cię, zrób to, bo nie miną Cię kolejne filmiki. Kochani, zauważyliśmy też, że wielu z Was ogląda nas, ale niestety nie subskrybuje. Bardzo Was prosimy o to, żebyście jednak zasubskrybowali nas, bo im więcej będziemy mieli subskrypcji, tym trafimy do większej ilości osób, a nam bardzo zależy na tym, aby coraz więcej osób rozwijało się właśnie pod takim duchowym względem, bo to bardzo ważne w naszym takim codziennym życiu. I bardzo Cię prosimy, udostępniaj nasze filmiki na Twoich różnych profilach społecznościowych, na różnych grupach dotyczących rozwoju, bo tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby coraz więcej osób przebudziło się z tego codziennego letargu, żeby coraz więcej osób rozwijało się pod względem właśnie takiego rozwoju osobistego i duchowego. To bardzo ważne. Kochani, dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj. Mamy nadzieję, że nasz filmik Wam się podobał. Zachęcamy Was do tego, żebyście zostali z nami na dłużej i do zobaczenia wkrótce. Pa!